Dziś mamy Prima Aprilis. Czasem opowiada się w tym dniu takie historie, które są nieprawdziwe, ale prowadzą do jakiegoś humorystycznego zakończenia. W dzisiejszej Ewangelii widzimy coś na wzór takiej historii, tyle tylko, że ona nie kończy się niczym humorystycznym, kończy się momentem grozy. Jezus naucza w Jerozolimie, jest rozpoznany przez lud, ale oni myślą o nim jako o zwyczajnym człowieku, o którym dużo słyszeli. Tymczasem on mówi im, że został posłany przez tego, który jest prawdomówny, że został posłany przez Pana Boga. Oni mu nie wierzą, a on tę niewiarę im wyrzuca, mówiąc, że tak naprawdę Pana Boga nie znają. Moi drodzy, istnieje takie niebezpieczeństwo, że diabeł też będzie chciał doprowadzić do tego, byś ty i ja Pana Boga nie poznał, byś zanegował Jego dobroć, byśmy nie uwierzyli w to, że On chce nas zbawić. W tych wszystkich momentach, w których taka myśl wkrada się do naszego serca, warto jest uznać, że to żart i to nieśmieszny, że to żart, który w swej konsekwencji dąży do grozy. Kiedy Jezus wyrzucił niewiarę tym ludziom zgromadzonym wokół siebie, oni podnieśli kamienie, żeby go zabić. Myślę sobie, że my też powinniśmy podnieść kamienie, ale tylko po to, by przegonić diabła z tą jego myślą, bo Pan Bóg jest tym, który przychodzi do nas zawsze z miłością, a wszystko inne jest żartem i to całkowicie nieśmiesznym.